Olsztyńskie Zakłady Graficzne noszą imię Seweryna Pieniężnego, dziennikarza, redaktora i wydawcy przedwojennej Gazety Olsztyńskiej. Zakłady Graficzne są spółką z bogatą historią. Początki ich działalności sięgają tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to przystąpiono do organizacji pierwszej w Olsztynie drukarni państwowej. Na przestrzeni lat zakłady zmieniały swą nazwę oraz właścicieli, by dziś stać się jedną z najnowocześniejszych firm z branży poligraficznej w kraju. Olsztyńskie Zakłady Graficzne łączą tradycję z innowacyjnością, czerpiąc z kilkudziesięcioletniego doświadczenia.
Ta tradycja to przede wszystkim druk gazety jeszcze do lat dziewięćdziesiątych, a dziś jeden z najnowocześniejszych zakładów drukujących książki nie tylko na rynek polski, ale w ponad trzydziestu procentach na rynek, na rynki całej Europy. Takim przełomem to sześć lat temu prywatyzacja, jedna z bardziej udanych prywatyzacji w ramach zakładów graficznych w ogóle. Dziś, jak pamiętamy, jeszcze sprzed dwudziestu kilku lat zakłady graficzne były rozsiane po całej Polsce. Dziś już niewiele z nich pozostało, a olsztyńskie zakłady graficzne, ale również warto wspomnieć białostockie zakłady graficzne jest, są jednym z nielicznych, które ocalały i w wyniku prywatyzacji dzisiaj są czołowymi zakładami w kraju. My identyfikujemy się nie tylko branżowo z tym, że nasz patron był wydawcą, był księgarzem, ale bardzo bliskie nam są też jako nam, jako zarządzającym, ale też i pracownikom jego idee patriotyczne, walki o polskość, o polskość ziem, o polski język. I w tym zakresie chociażby jako firma typowo polska z kapitałem polskim, no, czujemy pewną bliskość.
Przy olsztyńskich Zakładach Graficznych ma swój początek szlak pamięci działacza społecznego i oświatowego na Warmii Seweryna Pieniężnego. Każdego roku w rocznicę jego śmierci przypadającą dwudziestego czwartego lutego Olsztyński Oddział Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich pod pomnikiem inauguruje uroczystości upamiętniające sylwetkę tego działacza niepodległościowego. W tegorocznych uroczystościach udział wzięli między innymi przedstawiciele województwa, poczty sztandarowe placówek oświatowych, reprezentanci Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich oraz w roli gospodarzy reprezentanci zakładów graficznych. Pod obeliskiem przypominano sylwetkę Seweryna Pieniężnego. Złożono także wiązanki kwiatów i zapalono znicze. Główne uroczystości związane z siedemdziesiątą siódmą rocznicą śmierci Seweryna Pieniężnego miały miejsce na cmentarzu komunalnym w Olsztynie, gdzie spoczywają prochy rozstrzelanego w obozie koncentracyjnym w Hohenbruch Pieniężnego i jego rodziny. Poza przedstawicielami władz lokalnych i samorządu województwa w uroczystościach udział wzięły delegacje placówek oświatowych, poczty sztandarowe oraz reprezentanci środowiska dziennikarzy Warmii.
Warmia to szczególne miejsce. Warmia to szczególne miejsce W historii Polski. Warmia to szczególne miejsce w historii Europy, wyjątkowe miejsce w morzu niemieckości przez setki lat, wyjątkowe miejsce w morzu religii, religii protestanckiej przez kilkaset ostatnich lat. I wyjątkowe miejsce, ponieważ to, był, to była wyspa polskości w otaczającym morzu niemieckim, które w końcu zalało Warmię. Trzeba było takich ludzi jak Seweryn Pieniężny, żeby przypomnieć Warmiakom, gdzie są ich korzenie, skąd, skąd ich ród, jak się mawiało. Seweryn Pieniężny to wyjątkowa postać w historii Warmii, wyjątkowa postać w historii Polski, ze względu na działalność, jaką prowadził, na to, jak budził poczucie polskości, pamięć o polskości za pomocą słowa. Jeden z ludzi, którzy przypomnieli Warmiakom zniemczonym już w jego czasach, którzy przypomnieli Warmiakom, co znaczy język polski w sposób najbardziej efektywny, za pomocą gazety.
Po uroczystościach na cmentarzu komunalnym w Bazylice Kontrkatedralnej pod wezwaniem świętego Jakuba odprawiona została msza święta w intencji dziennikarzy i pracowników mediów. Mszy przewodniczył ksiądz prałat doktor Andrzej Lesiński. Homilię wygłosił ksiądz kanonik Krzysztof Wojciechowski, a w imieniu Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich do wiernych zwrócił się ksiądz doktor Ireneusz Bruski, prezes olsztyńskiego oddziału S D P. Podczas nabożeństwa w sposób szczególny dziękowano za sześćdziesiąt pięć lat funkcjonowania oddziału Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich w Olsztynie. Po mszy przedstawiciele organizacji patriotycznych i dziennikarze spotkali się przy głazie obok domu Gazety Olsztyńskiej, który poświęcony został Sewerynowi Pieniężnemu.
To jest ktoś, kto jest wzorem dla dziennikarzy polskich wszystkich. Ze względu na to, co zrobił, co, jak pisał, jak organizował, w jak trudnych czasach. No i wreszcie tragiczna, tragiczne losy, zabicie, zamordowanie przez Niemców. I to jest kultywowane.
Przy głazie prezes olsztyńskiego oddziału S D P odebrał pamiątkowe wyróżnienie nadane przez marszałka województwa. Tam też upamiętniono Pieniężnego poprzez złożenie wiązanek kwiatów i zapalenie zniczy. W Ośrodku Badań Naukowych odbyła się także konferencja pod tytułem Gazeta Seweryna Pieniężnego i Olsztyńskie Media Dzisiaj. Podczas niej doktor Jan Chłosta wygłosił referat pod tytułem Seweryn Pieniężny i inni redaktorzy Gazety Olsztyńskiej. Krzysztof Lewandowski z kolei zapoznał zebranych z postacią Ludwika Łydko, redaktora Gazety Olsztyńskiej, a Bogdan Bachmura opowiedział o blaskach i cieniach wydawania miesięcznika Debata. Konferencja zwieńczyła tegoroczne uroczystości upamiętniające Seweryna Pieniężnego.